Witam serdecznie, Łukasz Lechicki. Witamy dzisiaj w firmie Pomot. Jesteśmy producentem rozsiewaczy, wozów asenizacyjnych oraz maszyn komunalnych. Ze swojej strony chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić gamę naszych rozsiewaczy, ale to może będziemy podchodzili do kolejnych maszyn i pokrótce omawiali każdą wersję. Zacznijmy może od prezentacji rozsiewacza 12-tonowego. Jest to wersja w pełni automatyczna, wyposażona w komputer z firmy T-Jet. Komputer ten steruje czterema sekcjami. Daje nam to możliwość niezależnej regulacji prawej i lewej strony, zarówno przenośnika łańcuchowego, jak i talerzy. Dzięki temu możemy uzyskać dużą precyzję wysiewu oraz unikamy efektu przenawożenia, który jest głównie na nawrociach. Maszyna jest kompatybilna z systemem Isobus, więc dla użytkowników, którzy mają już w swoich ciągnikach terminal, jest to bardzo korzystne rozwiązanie. Natomiast dla tych, którzy nie mają terminal, oferujemy też terminal z firmy T-Jet. Jest to terminal Aeros, który pełni funkcję sterowania całą maszyną oraz dodatkowo funkcjonuje też jako nawigacja rolnicza. Rozsiewacz z tym systemem oferuje nam zmienne dawkowanie w oparciu o mapę zasobności gleby. UPR7, który teraz widać za mną, jest to wersja mechaniczna, czyli mamy mechaniczny napęd przenośnika łańcuchowego, talerze są napędzane hydraulicznie. Natomiast łańcuch, tak jak powiedziałem, jest napędzany mechanicznie. Z drugiej strony jest koło ostrogowe, które przenosi napęd z koła jezdnego na łańcuch. Jest tam skrzynia trzybiegowa, także w zależności od dawki możemy sobie wybrać, na którym przełożeniu ma łańcuch pracować. Na biegu niskim i średnim wysiewamy niższe dawki, czyli nawozy, natomiast na tym najwyższym trzecim biegu wapno. I wtedy takim UPR7 możemy uzyskać dawkę od powiedzmy maksymalnie do 5 ton na hektar. Użytkownicy ten typ rozsiewacza chwalą sobie głównie za prosty, mechaniczny napęd oraz za to, że występuje podajnik łańcuchowy. Nie ma tutaj efektów zawieszania się nawozu, mostowania. Przy starszych konstrukcjach niektórzy użytkownicy kojarzą łańcuch z tego, że on się podnosił, puch, dostawał się materiał pod spód. Tutaj u nas nie ma tego zjawiska, ponieważ łańcuch ma specjalne łopatki, które są pochylone pod kątem. Dodatkowo podłoga jest ze specjalnego materiału, plastiku, dzięki czemu materiał ześlizguje się po tym, łańcuch wszystko ładnie do końca zbiera i nic nie zostaje i nie podnosi tego łańcucha. Rozsiewacz czterotonowy. To, co go wyróżnia, jest skrzynia ładunkowa wykonana ze stali nierdzewnej. Dzięki temu znacznie podnosi żywotność całej maszyny. Dodatkowo ta wersja wyposażona jest jeszcze w system wagowy, który doskonale sprawdza się dla firm, które świadczą usługi dla klientów. Dzięki temu zarówno użytkownik, jak i usługodawca wiedzą, ile dokładnie zużyli nawozu.
Rolnicy, którzy pracują naszymi rozsiewaczami, często używają ich również w zimę do utrzymania dróg, czyli sypią piasek, sól. To skłoniło nas do tego, żeby zrobić specjalną wersję rozsiewacza przeznaczoną do właśnie posypywania dróg. I taki rozsiewacz właśnie widać za mną. Jest to na bazie rozsiewacza czterotonowego. Uprościliśmy go i zrobiliśmy wersję dedykowaną dla zakładów komunalnych oraz przedsiębiorstw, które zajmują się taką działalnością. Tym, co wyróżnia tą wersję do zimowego utrzymywania drogi, między innymi jest adapter. Jest uproszczony w stosunku do standardowych rozsiewaczy do nawozów i ma tylko jeden talerz. Ale możemy sobie płynnie regulować szerokość posypywania od 2 metrów do nawet 12. Teraz mamy sezon letni, natomiast zachęcamy już teraz do zamawiania tych rozsiewaczy, ponieważ standardowo czas produkcji wynosi około 4 tygodni. W sezonie zimowym ten okres znacznie się wydłuża i wtedy tych rozsiewaczy brakuje. Żeby zachęcić Państwa do zamawiania tych rozsiewaczy już teraz, przygotowaliśmy specjalną ofertę. Klienci, którzy zamówią, dostają bardzo dobry rabat. W opisie filmu proszę szukać kontaktu, numeru telefonów i tam będziemy udzielali szczegółowych informacji. Nowe rozwiązanie, rozsiewacz prototypowy, zaprezentuje Państwu pan Mariusz Strzelczyk, kierownik produkcji. Od siebie tylko dodam, że naszym celem jest uzyskanie 4% tolerancji rozsiewu nawozu.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Strzelczyk, jestem kierownikiem działu rozsiewaczy. Produkujemy rozsiewacze o różnych ładownościach, od najmniejszej dwutonowej poprzez 4, 7, 10, 12,5 i 16 ton, z napędem łańcucha mechanicznym od koła ostrogowego oraz napędem hydraulicznym. Z napędem hydraulicznym produkujemy rozsiewacze jednołańcuchowe i dwułańcuchowe. W tej chwili wprowadzamy na rynek nowe rozwiązanie, wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniom rolników. To jest UPR 10 z nowego typu adapterem, z napędem hydraulicznym, ze sterowaniem firmy DigiDevice. Warto dodać, że każdy klient może sam skonfigurować rozsiewacz. Opcjami dodatkowymi są m.in. nadstawki, sita, plandeka, drabinka czy też system wagowy. Również na życzenia klienta możemy pomalować rozsiewacz w innym kolorze.